Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Pytanie dla Ani.
To ja mam pytanie z kategorii fashion. Co to są te jeansy piramidy, co wspomniałaś?
<laughs> Oj, prawdę mówiąc,
Czytają cię też mężczyźni?
Tak. Prawdę mówiąc, sądziłam, że to jest coś, co dużo ludzi będzie wiedzieć. Okej, pojawiły się w latach 90., były 80.? Okej, pod koniec lat 80. były zwykle jasne, miały wszyty logotyp z piramidą i coś tam napisane na temat Egypt something. I były wyjątkowo niezgrabne, dlatego że były w miarę szerokie w tej części i zwężały się w dół. Tak zwany krój marchewka. Nikt w tym nie wygląda dobrze, nawet Claudia Schiffer, jak sądzę.
Super, to ostatnia jeszcze w takim razie, Aniu, bo to widzisz, rozkręca się publiczność.
Okej.
Chciałam cię zapytać, czy zapadły ci w pamięć jakieś akcje specjalne, którymi chciałabyś się tutaj pochwalić na forum? Nie wiem, dwa, może trzy przykłady?
Tak, myślę, że bardzo dobrym przykładem dobrze przeprowadzonej, dobrze zaplanowanej akcji specjalnej była ta, którą zrobiłam rok temu z Markiem. To była akcja łączona na jego vlogu i na moim blogu, ponieważ ja zaczęłam vlogować dopiero rok temu, więc no, jeszcze nie było czego pokazywać. Pojechaliśmy do Kanady i zrobiliśmy trasę z Calgary do Vancouver, 1700 kilometrów przez Góry Skaliste jesienią. Akcja miała na celu zaprezentowanie wchodzącego podówczas do salonów modelu samochodu Forda Edge. A ponieważ jest to samochód, który w Kanadzie jest produkowany, to cały setup był wyjątkowo, wyjątkowo dobry, wyjątkowo dobrze się to udało spiąć. Odzew był bardzo dobry, ludzie z miłą chęcią oglądali daily vlogi z nami. Tak, ale one zawsze były o czymś, staraliśmy się opowiedzieć nawet nie tyle o samochodzie, bo to nie o samochód chodziło. Samochód był tak naprawdę tylko tłem dla naszej przygody i pokazania tego, jak wygląda Kanada, czym się różni od Polski, a w czym jest podobna. Uważam, że ze wszystkich projektów, które przeprowadziłam i przeprowadziliśmy z Markiem, ten był no, na pewno najbardziej widowiskowy, bo Kanada jest wyjątkowo pięknym krajem. Bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś planuje wakacje, Kanada.